Pochwalony Jezus Chrystus. Dzisiaj pierwszy piątek miesiąca. Stajemy z myślą o sercu Pana Jezusa. Sercu, które jest otwarte, zawsze jest w koronie cierniowej i z miłością, z miłosierdziem do każdego z nas. W Ewangelii dzisiaj Pan Jezus pochwalił nieuczciwego zarządcę, którego właściciel zwalnia ze swojej winnicy i w momencie, kiedy go zwalnia, on zmniejsza długi poszczególnym osobom. I wtedy na końcu Pan pochwalił nieuczciwego rządcę, że roztropnie postąpił, bo synowie tego świata roztropniejsi są w stosunkach z ludźmi podobnymi sobie niż synowie światła. Pan Jezus pokazuje tego nieuczciwego człowieka, nieuczciwego przez to, że w momencie, kiedy został zwolniony z pracy, układa sobie jakieś miękkie lądowanie. Jak to zrobić, żeby mieć po zakończeniu tej pracy w jakiś sposób móc dalej żyć? I sobie to jakoś tak kombinuje. I pokazuje Pan Jezus, że ludzie są sprytni, żeby im wyszło, żeby paść na cztery łapy. Robią wszystko, żeby się jakoś to ułożyło. A my, którzy wiemy, że świat duchowy jest dużo ważniejszy, że tam się wszystko dzieje, tam jest główna walka w naszym sercu, w naszych myślach. Tam Bóg się o nas troszczy, a zły nas nieustannie torpeduje, żebyśmy zrobili coś przeciwko Bogu. I my też mamy być sprytni. My też mamy się uciekać w każdym momencie do dobrego Boga. Czasem trzeba zrobić krok do tyłu, bo zgubiliśmy Jezusa. Tak jak Maryja z Józefem, kiedy Pan Jezus został w świątyni, zgubili Go i cofają się do Jerozolimy, żeby odnaleźć 12-letniego syna. Innym razem trzeba przyspieszyć, trzeba uciec. Innym razem trzeba się zatrzymać i stać w tym miejscu, aż znowu otrzymam pokój duchowy. Potrzebujemy być sprytni w życiu duchowym, nie poddawać się, jest ci ciężko. Podejść do drogi krzyżowej, ale ktoś powie teraz Wielki Post. Podejdź do drogi krzyżowej. Jest ci trudno, weź różaniec, ale nie październik, weź różaniec. Wróć do koronki, do Bożego Miłosierdzia, weź Pismo Święte. Mamy tak dużo różnych pomocy w Kościele, z których niestety nie korzystamy, bo zapominamy, że mamy być sprytni w walce duchowej. Że patrząc na to, jak zły nas kusi, nie mamy być bierni, ale jeszcze raz. Albo się cofnąć, albo przyspieszyć, albo zatrzymać, skorzystać z tej modlitwy, z tej modlitwy. Bądź kreatywny, duchowo kreatywny. Niech twoje serce będzie takie, że dla miłości zrobię wszystko, żeby kochać Jezusa i Jemu móc służyć. Zrobię wszystko. Zawalczmy tak o swoje życie, zawalczmy o Jezusa w nas, bo z Nim zwyciężamy, tylko w Chrystusie. I na to wam błogosławię, na pomysłowość w Bogu, żeby być przy sercu Jezusa, zjednoczonym z Nim. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Życzę Wam dzisiaj dużo radości. Miejcie pokój w sercu, bądźcie ludźmi, którzy wyciągają swoje ręce do dobrego Pana. I pomodlimy się teraz teledyskiem Mocnym w Duchu. Broń mego serca. Możemy tutaj kliknąć. Bardzo Was do tego zachęcam. A Mocni w Duchu w ten weekend posługują w Krośnie. Tam jest forum charyzmatyczne i też możemy gdzieś znaleźć się w internecie. Będzie transmisja, potem będą konferencje do odsłuchania. Także bardzo serdecznie Was pozdrawiam i życzę cudownego weekendu. Do zobaczenia i serduszko dla Was. Z Panem Bogiem.